Cześć, witam Was ja, Małgosia i Puchacz Piotr. Czy pamiętacie ostatnią zagadkę? Były wróbelki na drzewie. Policzmy sobie jeszcze raz wróbelki. 1, 2, 3, 4, 5, 6. I jeden z nich odfrunął. Odfrunął. I zagadka polegała na tym, żebyście zgadli, ile wróbelków zostało. No to policzmy, ile zostało tych wróbelków i zobaczymy, czy udało Wam się dobrze odpowiedzieć na tą zagadkę. 1, 2, 3, 4, 5. Zostało 5 wróbelków. Było 6, odleciał 1 i zostało 5. Komu udało się zgadnąć? O, widzę, że wielu osobom. No to teraz spróbujemy pobawić się troszkę inaczej. Pamiętacie nasze karty z liczbami? Umiemy już liczyć do 10 spokojnie, więc spróbujmy sobie powtórzyć nasze liczby. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. To jest już proste liczenie, ale spróbujemy dzisiaj policzyć trochę inaczej. Policzymy w spak, czyli będziemy liczyć od dziesiątki do jedynki. Spróbujmy. Będziemy pokazywać z puchaczem liczby i liczymy od 10 do 1. Uwaga! I 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Proste? No, troszkę trudniejsze niż od 1 do 10. To teraz spróbujemy trochę szybciej. Najpierw policzymy od jedynki do dziesiątki, a potem z powrotem. Uwaga! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I wracamy. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Brawo! Świetna robota. Jak liczymy od 1 do 10, to liczby rosną, a jak liczymy od 10 do 1, to liczby maleją. I dzisiaj sobie będziemy troszeczkę rozmawiali o tym pomniejszaniu liczb. Zaraz pokażę Wam Fajne takie obrazki i będziemy zastanawiać się, co się z tymi liczbami będzie działo. Uwaga, będzie nam potrzebna do tego oś liczbowa. O, mamy oś liczbową od 1 do 10 i uwaga, co my tu dzisiaj przygotowaliśmy z Puchaczem? Mamy tacę z takimi fajnymi muchami. Policzmy, ile tych much tutaj jest. 1, 2, 3. Uwaga, gdzie jest na osi liczbowej liczba 3? Tutaj, zgadza się, to jest liczba 3. A teraz uwaga, jak zabierzemy jedną muszkę, uwaga, ona sobie bzzz poleciała, to ile zostało nam much na tacy? 1, 2. Zobaczcie, czyli o 1 mniej od 3 to 2. Brawo, świetna robota. No to teraz spróbujmy sobie jakąś większą liczbę wziąć. Uwaga, co my tu jeszcze mamy z Piotrusiem? Zobaczcie, kaczuszki pływają. Policzmy, ile jest kaczek. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kaczek. Jak myślicie, ile kaczek zostanie na tacy, jak jedną zabierzemy? Ile to będzie o jeden mniej niż 5? Zabierzmy kaczuszkę. I liczymy. 1, 2, 3, 4. Wiedzieliście już, że 4. Zobaczcie, o 1 mniej niż 5 to 4. Świetna robota. No to mamy jeszcze trudniejszą zagadkę. Uwaga. Policzymy sobie teraz żabki. O, tych żabek to już jest sporo. Policzymy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 żabek. Czy już wiecie, ile to będzie o 1 mniej niż 7? O, Piotrek tu kiwa głową, że on już wie. No to zabierzmy jedną żabkę i liczymy razem. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tak, to 6. O 1 mniej niż 7 to 6. No to mamy ostatnią, najtrudniejszą zagadkę. Uwaga.
No, tych rybek to już jest całkiem sporo. Policzmy razem, ile mamy rybek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 rybek. Czy już wiecie, ile będzie, jak zabiorę jedną? Czego się spodziewacie? O, Piotrek kiwa głową, już tu chcę pokazać, o, że 8. Pewnie ma rację. Sprawdźmy, zabierzmy jedną i sprawdzimy, czy będzie faktycznie 8. Uwaga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Brawo, Piotrek, miałeś rację, 8. A co by się stało, jakbym zabrała jeszcze jedną? Czego się spodziewacie? Co nam zostanie? Aha, może być, że 7. No to zabierzmy jedną. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Faktycznie 7. Świetnie. Jakbyśmy zabrali jeszcze jedną, to byłoby o 1 mniej. No, widzę, że już jesteście w tym świetni. Bardzo dobrze Wam poszły dzisiejsze zabawy. Ale uwaga, przygotowaliśmy z Piotrkiem jeszcze jedną zagadkę. O, mamy taką tajemniczą rzecz. Zobaczcie. I coś tu jest schowane. Ja tak potrząsnę tym, a Wy słuchajcie. Jak myślicie, co tam w środku jest? No, dowiemy się już na następnych zajęciach. Także zapraszamy Was na następną naszą lekcję. Rozwiążemy naszą zagadkę i będziemy dalej bawić się matematycznymi przyrządami i różnymi matematycznymi zagadnieniami. Także zapraszamy Was serdecznie. Bawcie się dobrze razem z mamą i tatą w O jeden mniej. Pa, pa!